Pierwszym systemem, o którym opowiem w tym filmie, to jest tak zwany Bleed Air System. Po polsku można powiedzieć, że jest to system sprężonego powietrza. Jest to bardzo ważny element, który dostarcza sprężone powietrze do wielu systemów samolotu. Ale po kolei. Jak mówiłem w poprzednim filmie, aby uruchomić silniki, potrzebne jest powietrze pod ciśnieniem, które napędzi turbiny rozrusznika tychże silników. Gdy silniki pracują, wszystko jest proste, bo one same napędzają urządzenia wytwarzające powietrze pod ciśnieniem. W tym miejscu, myślę tutaj o uruchamianiu silników, z pomocą przychodzi oczywiście tradycyjnie APU. Natomiast w przypadku Herkulesa jest to GTC, czyli Gas Turbine Compressor. GTC jest usytuowane w lewej komorze podwozia głównego. W tym miejscu właśnie znajdują się GTC. Tutaj te drzwiczki są otwarte, wskazuje to na to, że urządzenie pracuje. Kompresor ten dostarcza sprężonego powietrza w czasie operacji na ziemi. No, przede wszystkim, tak jak mówiłem, do uruchomienia silników, ogrzewania gondoli silników i systemu klimatyzacji samolotu. Rozruch GTC następuje za pomocą prądu stałego o napięciu 28 V dostarczonego za pośrednictwem specjalnie dedykowanej magistrali. Źródłem prądu tego są oczywiście baterie samolotu. GTC to jest to dwustopniowy kompresor i generalnie składa się w zasadzie z sekcji turbiny i komory spalania. Pozostałe dodatkowe urządzenia to rozrusznik, pompy paliwowe i olejowe, system chłodzenia oleju i oczywiście regulator obrotów, który przy osiągnięciu obrotów na poziomie 44 500 RPM-ów, to jest 110% normalnej prędkości, zmniejsza dopływ paliwa. GTC może być zasilane w zasadzie z każdego zbiornika paliwa w samolocie. I tutaj jest takie foto tego urządzenia i opisane są jego elementy.
Po uruchomieniu GTC włączamy generator ciśnienia i otwieramy zawór, aby podać sprężone powietrze do systemów samolotu. Jednym z istotnych urządzeń, które napędza GTC, jest tak zwany ATM, czyli Air Turbine Motor. Jest to 20-kilowatowy generator, który dostarcza trójfazowy prąd przemienny o napięciu 115-200 V. Generator ten może być wykorzystywany w trakcie lotu, ale wtedy napędzany jest przez sprężone powietrze wytwarzane przez pracujące silniki samolotu. Prądem dostarczanym przez ATM mogą być zasilane podstawowe przyrządy takie jak rurka Pitota, wariometry, wskaźniki prędkości i wysokości. Teraz obejrzyjmy sobie na overhead panel część obsługującą ten Bleed Air System. To jest ta część w tym miejscu. To zwróćmy uwagę, że układ paneli powiązanych z poszczególnymi systemami jest to układ poziomy, bo tu mamy bleed, tu mamy prąd, a w tym miejscu na dole mamy paliwo. No to to odbiega tak trochę od tej zasady, która jest we współczesnych airlinerach. Zwykle te panele są uporządkowane pionowo. Teraz uruchomimy GTC, a później ATM. No zaczynamy oczywiście od włączenia baterii. Mamy, no i włączamy zasilanie zewnętrzne. Jeśli chodzi o baterię, to ona powinna być w takim położeniu pionowym, dlatego że jak powiększę, to tu widać, że dostarcza prądu Isolated DC Bus. A mówiłem, że GTC jest zasilane z takiej specjalnej, przeznaczonej dla niego magistrali. No i mamy prąd, no to jeszcze musimy otworzyć któryś ze zbiorników, czyli to jest cross jakiś feed. No to tak zróbmy. I pierwsze co robimy, to otwieramy oczywiście, zaraz może zmienię widok, otwieramy drzwi.
Otworzyły się, tu się świeci to czerwone światło ostrzegawcze, że drzwi są otwarte. No przed otwarciem, przed uruchomieniem jeszcze powinniśmy sprawdzić, czy ten zawór jest zamknięty i czy wyłączony jest ATM. Oba są na off, a to jest na stop. No i teraz już dajemy na start. Zaświeciło się to pomarańczowe światło, ono zaraz zgaśnie, bo silnik od GTC się rozpędza i jak już nabierze odpowiednich obrotów, to zaświeci się światło zielone i będzie gotowy już do działania. No już jest, mamy światło zielone i teraz co robimy? No otwieramy zawór, żeby dostarczyć sprężone powietrze do systemu. Poszło. I możemy włączyć ten pomocniczy generator, ten ATM. No ale żeby on zadziałał, to generatory są tu, tu nie widać tego napisu zupełnie, ale to są generatory 4 od silników. Tu jak światło się, jak jest oświetlenie włączone, to widać, napisane są wytarte. To po prostu musimy go włączyć. No i widać, że poszedł jakiś prąd. No to tyle, jeśli chodzi o GTC i ATM. Drugi system, który omówię, to system zasilania w prąd. To jest właśnie panel, czy część panelu, która zarządza całym systemem zaopatrzenia w prąd. Samolot posiada trzy systemy dostarczające prąd do poszczególnych urządzeń wymagających takiego właśnie zasilania. Pierwszy to 28-woltowy system prądu stałego, czyli DC. Prąd może być dostarczany przez cztery 400-amperowe napędzane silnikami generatory właśnie prądu stałego, czyli DC. Drugie źródło to baterie samolotu, no trzecie źródła zewnętrzne oraz dwa prostowniki transformatorowe. To jest takie urządzenie, które zamienia prąd przemienny na prąd stały, czyli takie AC-DC. Drugi system to nieregulowany system prądu przemiennego, czyli AC, dostarczany przez napędzane silnikami samolotu generatory prądu zmiennego. Drugim źródłem mogą być źródła zewnętrzne lub może być także generator, ten ATM, o którym niedawno mówiłem w tym filmie.
Trzeci system to jest regulowany system prądu przemiennego, czyli ten AC dostarczany też jest przez napędzane silnikami generatory, inwertery, źródła zewnętrzne, no i generator ATM. Generator ATM może dostarczać prąd do obu systemów AC, a także do dwóch prostowników transformatorowych, poprzez które może dawać prąd do głównej magistrali prądu stałego. Co to są te systemy nieregulowane i regulowane? Otóż systemy nieregulowane prądu przemiennego to są systemy, w których napięcie wyjściowe nie jest kontrolowane ani stabilizowane. W takim systemie napięcie może się zmieniać w zależności od obciążenia i innych czynników, co prowadzi do potencjalnych zmian w dostarczaniu mocy. Natomiast regulowane systemy prądu przemiennego to system zasilania elektrycznego zaprojektowany w celu zapewnienia stałego i stabilnego napięcia wyjściowego prądu przemiennego. I jest on niezależny od zmian napięcia wejściowego lub warunków obciążenia. Ma to kluczowe znaczenie dla zapewnienia prawidłowego działania i trwałości wrażliwych urządzeń i sprzętu elektronicznego. Teraz, wspierając się pokazanym na ekranie schematem, podam kilka absolutnie podstawowych informacji o strukturze i działaniu systemu prądu stałego. Schemat obejmuje tylko jeden silnik, ale w pozostałych wygląda to wszystko identycznie. Nie chcę za bardzo wnikać w te szczegóły techniczne, wydaje mi się, że to nie ma większego sensu. Stąd takie skrótowe przedstawienie tej sprawy. No więc tak, mamy tutaj ten generator, który napędzany jest silnikiem, tak jak powiedziałem, to silnikiem numer 1. Tutaj mamy tą główną szynę Main DC Bus, czyli to jest główna szyna zasilająca prądem stałym. Mamy tutaj tak zwany equalizer bus. Co to jest? To jest taka szyna korektora. Ona jest kluczowym elementem systemów, gdzie jest kilka generatorów lub ogniw akumulatorowych. I ona zapewnia zrównoważony rozkład obciążenia, zwiększa wydajność i wydłuża żywotność podłączonych jednostek. To jest właśnie w tym miejscu. No i teraz tak, ten prąd, tak jak powiedziałem, idzie do tej szyny głównej i z szyny głównej są zasilane już poszczególne segmenty samolotu. Tu jest lewe skrzydło, prawe skrzydło, tu są silniki i śmigło, czy śmigła. Tu jest szyna do radio, tu jest zasilanie wszystkich elementów sterujących samolotem, zasilanie prądem kadłuba samolotu, czyli zakładamy, że wnętrza. W tym miejscu to jest podwozie i tutaj mamy tył samolotu, czyli pewnie obsługa tej rampy, tam świateł sygnalizacyjnych i tak dalej. No i teraz popatrzmy dalej. To ten prąd idzie, tak jak powiedziałem, z generatora do szyny głównej i tam się rozchodzi. No mam oczywiście tutaj przełączniki, którymi można pewne rzeczy wyłączyć. I teraz mamy ten Transformer Rectifier Unit, czyli to jest ten, co to zamienia prąd zmienny na stały. No i oczywiście też zmienia jego napięcie. I on też podaje do szyny głównej prąd. Można to wyłączyć. Tu jest zasilanie zewnętrzne, to widzimy, że mamy rozłączone. Czyli to zasilanie też idzie do szyny głównej. No i na końcu mamy baterię, która, mówiłem na początku, że ma taką specjalną tą linię przesyłową, w cudzysłowie oczywiście, isolated bus. Natomiast tutaj mamy jeszcze takie urządzonko, które się nazywa Reverse Current Relay. No i to jest taki elektryczny przekaźnik prądu wstecznego, tak to się fachowo chyba nazywa. No jest to urządzenie ochronne stosowane w układach elektrycznych właśnie też w przypadku generatorów lub akumulatorów. No a jego podstawową funkcją jest zapobieganie przepływowi prądu wstecznego, który może spowodować uszkodzenie źródła prądu lub innych elementów systemu. Czyli mówiąc tak językiem prostym, żeby ten prąd nie odbił z powrotem, wtedy może pewne elementy systemu uszkodzić. No i to w zasadzie jest tyle tych ogólnych informacji. Za chwilę pokażę jeszcze listy. To już dla ambitnych, którzy chcą sobie to poanalizować.
Jakie urządzenia w samolocie są zasilane prądem stałym. No tu jest pierwsza lista, no to też można to wszystko bardzo łatwo odczytać. Tu jest ta główna magistrala zasilająca. Tu jest jakiś przesył do panelu głównego dystrybuującego prąd. No tu mamy tą isolated bus zasilaną z baterii. Między innymi oczywiście. Te znaczki to są bezpieczniki, tak, fuse, a te strzałki to są też takie bezpieczniki, ale przełączniki raczej. Natomiast to są typowe bezpieczniki, to są fuse. I teraz co widzimy? Że mamy wyłącznik na radiu, czyli możemy w ogóle wyłączyć radio. I mamy tutaj baterię i z baterii idzie prąd, no jakiś tam alarmowy, pomiar napięcia baterii, awaryjna depresuryzacja samolotu, emergency exit light, czyli światła te awaryjne. Tu jest istotne, to jest zasilane z baterii, to są troop jump signals, czyli te światła sygnalizujące dla skoczków są zasilane z baterii, no jakieś tam alarmy i flary. Przejdźmy do drugiej listy. Druga lista, no to tutaj jest wykaz wszystkich urządzeń zasilanych prądem stałym, a związanych z obsługą samolotu, pilotowaniem. No, lewe skrzydło, tu jest silnik i propeller, czyli śmigła. No i też tutaj można wyłączyć wszystkie urządzenia, zasilanie wszystkich urządzeń związanych ze sterowaniem samolotem, a tutaj lewego skrzydła. No i ostatnia lista. Tutaj mamy prawe skrzydło, zasilanie wewnątrz kadłuba, a tutaj mamy to podwozie i tył kadłuba. No i to w zasadzie, a tu jeszcze mamy ten GTC, GTC, czyli te herkulesowe APU. No to w zasadzie wszystko, nie będę, tak jak powiedziałem, już o szczegółach mówił. Wydaje mi się, że to tyle informacji na ten temat wystarczy. Teraz przejdziemy za moment do zasilania prądem przemiennym. Mamy dwa rodzaje systemu zasilania w prąd przemienny. Jest to system regulowany i nieregulowany. Czym one się różnią, o tym mówiłem już przy systemie zasilania w prąd stały. System regulowany składa się z czterech oddzielnych części. I te części dostarczają prąd do pierwsze elektroniki i silników, urządzeń i instrumentów obsługiwanych przez pilota, trzecie urządzeń i instrumentów obsługiwanych przez kopilota i systemu pożarowego. System nieregulowany obsługuje pozostałe urządzenia i przyrządy. Jeśli chodzi o system regulowany, to może być zasilany przez generatory silników lub inwertery. Natomiast w przypadku tego drugiego, czyli nieregulowanego, ten system zasilają wyłącznie generatory. No i to w zasadzie tyle tytułem omówienia. Teraz pokażę kilka schematów i powiem troszkę więcej o szczegółach. Zacznijmy od tej regulowanej części systemu. Jak czytać ten schemat? W tym miejscu na dole mamy podane napięcia i jaki to jest prąd. Widzimy, że prąd stały 28 V ma kolor zielony, czyli wchodzi tutaj z tej głównej magistrali prądu stałego, łączy się z magistralami prądu przemiennego. Widzimy, że to następuje w trzech miejscach. I teraz te niebieskie linie, zwróćmy uwagę, że one pojawiają się po przejściu prądu przez inwertery albo przez prostowniki transformatorowe. Czyli następuje zamiana prądu stałego na prąd zmienny. Z głównej magistrali prądu zmiennego, to jest ta żółta kreska, przechodzi w dwóch miejscach prąd. No i tutaj też są transformatory, które zmieniają jego napięcie z 200 na 115. No i teraz tak, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, że tu wszędzie są te prawdziwe takie bezpieczniki, które zabezpieczają te urządzenia, które są do nich podłączone, bo zwykle to są dosyć istotne.
urządzenia. No i właściwie to tyle mogę powiedzieć. Teraz przejdziemy do następnego schematu. Tutaj mamy ogólny widok systemu tego nieregulowanego. I co my mamy? No mamy przede wszystkim silniki, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, pod którymi mamy generatory. Mamy generator, generator, generator i tu jest generator. Natomiast po środku mamy ten ATM, czyli ten generator, który napędzany jest przez GTC po uruchomieniu. No i tak, no wszędzie widać, że są jakieś przekaźniki, no już nie będziemy w to wnikać, bo materia jest wysoce skomplikowana. Natomiast zwróciłbym uwagę na jeszcze jedną rzecz, że te poszczególne linie przesyłowe czy magistrale przesyłające prąd są ponazywane. No i tutaj mamy numer 1, a numer 4, czyli to widać, że to przypisane jest do silnika. Tutaj mamy bus tie light, czyli wynika z tego, że to są do świateł. Mamy też right hand i left hand, czyli prawej i lewej strony. No i w zasadzie to już nie ma co tłumaczyć, bo to są, tak patrzę, co tu jeszcze można by opowiedzieć. No już właśnie nie ma co tu opowiadać. No tak jest to zbudowane. No zresztą odzwierciedlenie tego schematu jest na overhead panel. Może nie dosłownie, no ale mniej więcej w ten sam sposób jest to oznakowane. No znaczy kolorem żółtym to są prądu przemiennego linie, a kolorem zielonym to są prądu stałego. Jeszcze może na koniec pokażę taki schemacik, co jest zasilane przez prąd przemienny z tego systemu nieregulowanego, z poszczególnych generatorów. No i tutaj są wyszczególnione urządzenia czy przyrządy, które są właśnie w ten sposób zasilane. No, podana wielkość prądu i z którego generatora. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o sprawy związane z zasilaniem w prąd tego naszego Herkulesa. W następnym odcinku opowiem o pozostałych systemach.